Witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można rozwiązać problem, czy też zaistniałe problemy, czy pojawiające się problemy z głowicą, z jakością wydruku w drukarkach firmy EPSON seria Eco Tank. Jest to mega tania drukarka, czy też seria drukarek w eksploatacji, dlatego myślę, że naprawdę warto wykonywać zabiegi czyszcząco-eksploatacyjne, które na pewno przedłużą żywotność oraz jakość wydruku Waszych drukarek właśnie z tej serii. Ja dokonuję bardzo systematycznie czyszczenia głowicy, czy też czyszczenia bardzo zaawansowanego, wypłukiwania głowicy, aczkolwiek zauważyłem, że w wydrukach pojawiły się już przerwy. Zresztą na wydruku testowym, proszę, możecie zauważyć, że pojawiła się już pierwsza przerwa w wydruku koloru czarnego. Aby dokonać takiego wyczyszczenia, wypłukania zaawansowanego głowicy, musimy pamiętać o kilku rzeczach, o których Wam powiem w trakcie wypłukiwania. Przechodząc do samej procedury, musimy wejść w panel sterowania. Wasz panel sterowania może wyglądać w schemacie kategorii lub małych ikon. Zwróćcie uwagę na małe ikony, jest większy wybór podręcznych parametrów, czy też parametrów konfiguracyjnych. Ja częściej korzystam z kategorii, kwestia przyzwyczajenia. W kategoriach mamy coś takiego jak sprzęt, urządzenia i drukarki. I tutaj pokaże nam się schemat naszego podłączonego aktualnie sprzętu do komputera. Jest m.in. drukarka EPSON L3050, której właścicielem jestem od około 2 lat. Działa mi niezawodnie, bardzo tanio w eksploatacji. Klikając właściwości, preferencje drukowania, mamy zakładkę, kilka zakładek. Główna, więcej i konserwacja. Nas będzie interesowała zakładka konserwacja. W zakładce konserwacja mamy kilka różnych możliwości, test dyszy, czyszczenie, wyrównywanie głowicy i tym podobne. Nas interesuje zaawansowane wypłukiwanie tuszu. Klikamy tą funkcjonalność, rozpocznie nam się procedura właśnie takiego zaawansowanego wypłukiwania tuszu, czy też udrażniania głowicy. Może ona potrwać od 5 do 10 minut, w zależności od modelu drukarki. Raczej w tym przedziale czasowym powinno nam się to zamknąć. O czym musimy pamiętać? Musimy pamiętać o tym, żeby Tusze w naszej drukarce były zalane w stanie minimum powyżej połowy. Nie może być to ilość tuszu działająca na oparach, ponieważ po prostu w trakcie wypłukiwania może nam zabraknąć tego tuszu, czy też tuszu, który będzie wykorzystywany do całej tej procedury. No i nam się po prostu ta procedura w sposób właściwy nie zakończy. Musimy też pamiętać, że takie zaawansowane wypłukiwanie tuszu możemy zrobić nie częściej niż raz na 12 godzin. Tak zakłada producent i nawet gdybyście taką procedurę chcieli przeprowadzić powtórnie, nie będzie to możliwe. Drukarka Wam będzie krzyczała, czy też wskazywała na to, że jest brak możliwości przed upływem 12 godzin. Ja już rozpocząłem, tak jak widzicie, to zaawansowane wypłukiwanie głowicy. Tak jak mówiłem chwilę wcześniej, może potrwać to od 5 do 10 minut, a w tym czasie Wam powiem jeszcze kilka innych ciekawostek. Co do serii drukarek EPSON, są to drukarki, które są naprawdę drukarkami dobrze wykonanymi, przede wszystkim z bardzo tanią eksploatacją. Tak jak mówiłem Wam też wcześniej, z samej drukarki korzystam 2 lata i takie wypłukiwanie głowicy przeprowadzam raz na pół roku, może rzadziej. Jeżeli nie ma takiej potrzeby lub nie zauważacie jakichś niepokojących, nie wiem, braków w wydruku, mam na myśli tu jakieś linie niedodrukowane lub jakieś przerwy w wydruku, nie ma sensu wykonywać takiego wypłukiwania. Dlaczego? Już Wam mówię, bo w drukarkach tuszowych zamontowane jest takie urządzenie, które nazywane jest potocznie pampersem, czyli takim pojemnikiem na zużyty tusz. W trakcie tej procedury wypłukiwania ten pojemnik się zapełnia i po jakimś czasie może zajść konieczność jego restartu bądź też w ostateczności wymiany, dlatego samo wypłukiwanie nie należy przeprowadzać, samego wypłukiwania nie należy przeprowadzać zbyt często, bo zwyczajnie ten pojemnik na zużyty tusz nam się zapełni i będziemy musieli dokonać wymiany wraz z restartem tego wskaźnika. No, u nas już tutaj jest na poziomie 1/4 procedura czyszczenia. Wy akurat tego w tej chwili nie słyszycie, ale tutaj drukarka cały czas bardzo intensywnie pracuje, coś tam się przelewa, zalewa, puka, stuka i tym podobne rzeczy. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Drukarki z tej serii Służą niezawodnie, ale to tak jak wspomniałem, warunkiem jest systematyka, konserwacja i takie schematyczne zabiegi czyszczące też są wskazane, typu test dyszy, czyszczenie głowicy, ale mówię, niezbyt często. Jak się kształtują ceny tych drukarek? Ceny kształtują się od, no w tej chwili, w okresie pandemii, no jest to niezbyt takie powiedzmy budujące, bo te ceny drukarek najtańszych z serii Eco Tank wahały się na poziomie około 400-500 zł, do czego materiał eksploatacyjny, na przykład czarny tusz, z którego drukowaliśmy przy 5% pokryciu około 4000 kartek, no wiadomo, że tam bardziej na minus niż na plus, ale w praktyce w granicach około 3-3,5 tysiąca kartek wydruku wychodziło, czyli tam w granicach około 5-6 rys można było z tuszu, ale musicie wiedzieć, że cena takiego tuszu to w granicach około 25-30 zł za oryginalny tusz na 4000 kartek. Ważną, istotną rzeczą jest też w odróżnieniu do drukarek, które mają tusze czy dwa pojemniki na tusze, jest to, że w przypadku, gdy skończy nam się na przykład kolor żółty, czerwony bądź niebieski, bo takie występują w tych drukarkach, wystarczy zalać odpowiedni zbiornik z tuszem, który Wam się skończył. W przypadku drukarek z gotowymi pojemnikami, no jeżeli skończy Wam się tusz na przykład czerwony, no jesteśmy tak naprawdę zmuszeni wymienić cały pojemnik, pomimo tego, że w pozostałych tuszach, czy też w pozostałych pojemnikach te tusze mogą w grodziach, bo tak naprawdę ten pojemnik jest podzielony na trzy części, może znajdować się tusz. Dlatego myślę, że te drukarki typu EPSON Eco Tank naprawdę są tanie w eksploatacji. Patrzmy, co nam się tutaj dzieje w porównaniu oczywiście do drukarek, gdzie mamy te dwa pojemniki na tusz typu HP, ale również EPSON miał podobne modele. Tak, dobiega nam procedura czyszczenia. Na końcu pokażę Wam, jak ta linia, która była na początku naszego takiego samouczka, była przerwana. Ona po tej procedurze czyszczenia, akurat u mnie to jest tylko i wyłącznie taka niewielka przerwa, ale u Was może być to na przykład brak któregoś wydruku koloru i ta procedura w tym właśnie pomoże. Może być brak kilku kolorów. Z czym może być to spowodowane? Czym może być z czego może ten problem wynikać? Z tego, że była na przykład jakaś dłuższa przerwa w wydruku, chociażby przez, nie wiem, okres wakacyjny nie drukowaliście albo drukowaliście, przepraszam bardzo, sporadycznie i może dojść do takiego może nie przyschnięcia, nie zaschnięcia drukarki, głowicy w drukarce, ale takiego przyblokowania tuszu, a ta procedura właśnie powoduje, że ta głowica nabiera znów poprawnego działania.
Dowiedziałem się o tym, dzwoniąc na serwis Epsona o możliwości przeprowadzenia takiej procedury i można to zrobić we własnym zakresie. Ważna rzecz, bardzo ważna rzecz. Aby była ta funkcja dostępna, musimy zainstalować sterownik do danej drukarki, nie wiem, ze strony Epsona lub z nośnika z płyty, którą dostaliście w zestawie. Bywa tak, że jeżeli sterownik zainstaluje się sam z poziomu Windowsa, funkcjonalność, o której Wam mówię, czyli tym zaawansowanym wypłukiwaniu głowicy, może być niedostępny. Zwyczajnie w preferencjach wydruku nie będzie tej opcji i nie przeprowadzicie jej. Dlatego istotną rzeczą jest to, aby zainstalować sterownik wskazany, oryginalny do tej serii, czy też do tego modelu drukarki. Także musicie o tym pamiętać, aby ta funkcjonalność była widoczna, żebyście nie byli po prostu zwyczajnie zdziwieni tym, że wchodzicie w preferencje, a tam takiej funkcjonalności nie ma. Jest. Przy założeniu instalacji oryginalnego sterownika do tej drukarki, czy też tej serii drukarek, bardziej tego modelu drukarki. Musicie o tym naprawdę pamiętać, żeby się po prostu zwyczajnie nie zdziwić. U mnie tu już widzę, procedura powoli dochodzi do końca. Tak, zaawansowane wypłukiwanie tuszu zostało zakończone. Dobrze, zamknijmy. Tak, zamkniemy to okno i teraz postaram Wam się pokazać, jak będzie wyglądała. Tylko sobie tutaj wrzucę na tacę skanera. Na tacę skanera wrzucę sobie dokument już z poprawnie przeprowadzonym testem. Właśnie tutaj, tak jak widzicie, wrzuciłem test dyszy po wykonaniu tej procedury. W tej chwili właśnie wydrukowała mi się kartka z wydrukiem. No tutaj drukarka nam podpowiada, że jeżeli będą nadal takie przerwy, to jest źle, trzeba tam ponownie to przeprowadzić. Jeżeli będą linie proste, ciągłe, można cieszyć się z sukcesu danej procedury. Właśnie się kończy drukowanie w moim przypadku. I za chwileczkę Wam tutaj pokażę, jak to będzie wyglądało po naszej procedurze czyszczenia tej głowicy, czy też testu, zakończonej procedurze testu dyszy. Już widzę, kończy mi się skanowanie. Będę mógł Wam pokazać, jak to wygląda u mnie. Jeszcze około 2-3 sekund. Już wrzucam Wam na podgląd, jak wygląda obecnie O, widzicie, w tej chwili ta przerwa, którą Wam pokazywałem, była na początku, zupełnie zniknęła. Test wypłukiwania jak najbardziej zakończony sukcesem. Czarny, trzy kolory, czyli żółty, czerwony i niebieski, cyjan, yellow, magenta. Wszystko zakończone poprawnie. W Waszym przypadku, tak jak mówiłem wcześniej, może być to o wiele gorszy stan głowicy. Ja z racji na systematykę wykonywania tych procedur jest całkiem nieźle, ale w Waszym przypadku może być ta jakość o wiele gorsza. Także tak to może zupełnie wyglądać. Zapraszam Was do lajkowania, do polubienia mojego kanału, co z pewnością zmotywuje mnie do kolejnych samouczków, czy też ciekawych porad, które mogą Wam się przydać. Do zobaczenia. Żegnam.